Witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj pokażę Wam, jak włączyć shadery do Minecrafta. Jak zainstalować shadery do Minecrafta. No, żeby mieć takie shadery, musimy sobie pobrać, mm, po, pobrać, no, po prostu pobrać sobie jakieś te, nie? Kurde, dobra, tutaj powiedzmy, że tutaj włączymy. Ja szukałam darmowe skiny, jak wyglądają, a tutaj inne. Jak to się nazywało? Aha. Yy, Forge. No to się nazywało, nie pamiętam. Yy, jeszcze raz. Yy, Forge, Forge, Forge. Forge tłumaczenia. Nie, nie pamiętam tego, jak się nazywało. Minecraft Forge, Optifine? Nie. Gdzie jest Forge? Forge, Forge. Aha, tu. Dobra, już mamy włączone. Jak już mamy włączone, pobieramy sobie najlepszy, czyli to. Aha, jeszcze wyślę wam potem linka do tego. Dajemy najlepsze. Oczywiście możemy do tego, do wszystkiego pobrać. Na przykład teraz włączymy sobie, wejdziemy na osiem. Teraz sobie pobierzemy, co chcemy pobierzemy. Na przykład na pięć będzie takie coś jak właśnie takie coś. I to średnio wygląda dla mnie, ale i tak fajnie nawet. Jak już chcemy pobrać to, a nie wiem, czy one działają, to dajemy, no chyba każdy to powinien wiedzieć, że dajemy download. Teraz czekamy dwie sekundy, czy sekundę nawet. Ile? Kurde, dobra. Jak to nam się ściągnie za trzydzieści sekund, to, to wchodzimy sobie w Minecrafta na chwilkę, bo chcę wam coś pokazać.
O, jest. Jak mamy już ustawione na sześć tysięcy pięćset dziewięć, to popatrzcie. A teraz przechodzimy do instalowania naszego, naszych tych shaderów. Oczywiście musimy wejść tutaj. Mamy tutaj shadery do Minecrafta pobrane i teraz chcemy nowe, tak? To te kurde koordynaty mi przed chwilą nie działały, a teraz działają, nie wiem jakim cudem. Teraz dajemy tak, ustawienia graficzne, shadery, shadery i musimy być na Optifine. Teraz przy, przy, yy, sobie bierzemy to, kurde, aha, no to fajnie, nie? Yy, teraz przechodzimy, tutaj dajemy na pulpit. No możemy byle gdzie dać, nawet do folderu teraz. Teraz przenosimy to do folderu. Do, do folderu. Jak już mamy w folderze, to teraz musimy wejść do Minecrafta. Jak mamy włączone shadery, teraz musimy poczekać i czekamy, aż się włączą nasze shadery. A jak to nie zadziała, byle co tam wpisałem, to, to niestety musimy dać, przenieść to gdzie indziej. Paczki zasobów, otwórz folder. Różnie to bywa. Musimy teraz przenieść ten Tiron. Damy kopiuj. Tu wklej. Potem jak mamy Tiron, niezgoda, trudno. Ale i tak dobrze jest. Jak mamy... No, ja gram teraz na jeden kropka szesnaście kropka cztery, jakbyście chcieli wiedzieć. To jak mamy już to pobrane, to musimy poczekać chwilkę, bo to zawsze tak jest. Mojang Studios. Mm, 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 mm. Okej, mamy już zrobione. To mamy pięć F P S-ów ponad. Ponad mamy, poczekajcie, chcę sprawdzić. Oj, niedużo. Dobra, wyłączam to, bo to mi za dużo... Za, za mało mam F P S-ów po prostu. Paczki zasobów. Na tym jest zawsze tak, bo to ta paczka zasobów dużo daje, ale ja wolę tam. Dobra. Aha, mamy jeszcze takie coś, Remixed Music, ale to tylko daje muzykę.
Mamy jeszcze takie coś. Aha, i teraz daję, musimy dać gotowe, jak chcemy to wycofać. Potem musimy mieć errora. <laughs> Errora musimy mieć. Potem znowu trzeba włączyć. Potem to można usuwa-, usunąć, a jak nie chcecie, to nie usuwajcie. Potem musimy znowu czekać dwa lata. <laughs> Potem jak już mamy tutaj zrobione, to teraz musimy wejść w paczki i nie to, y, ustawienia graficzne, shadery i musimy włączyć jedne z nich, jakie chcemy, na przykład mm, to Tia. Nie wiem, ja sobie włączę na przykład to. A ja nie wiem, czy to działa. Aha, to chyba działa, to jest to. <clears throat> Dobra, jak mamy już zrobione, to teraz idziemy do jednoosobowego, włączamy to i musimy poczekać chwilę. Potem może nam się to nie za-, zatrzymać. To mo-, musimy dać znowu ustawienia graficzne, shadery i zmienić na highy. Jak chcecie w ogóle takie shadery, jak ja mam, to, za-, to, pod, to dam wam link. Ale normalnie to, to dużo zżera ten, tych, no. To dużo ma tych. No, trzeba mieć dużo pamięci, tak jak ja, bo normalnie to ja nie pamięci, tylko lep-, najlep-, fajną grafikę. Myli mi się to. <laughs> Fajna grafika. Fajna grafika. <laughs> Dobra, teraz lecimy. Ogólnie to tak wygląda teraz. Możemy sobie puścić co... puścić, włączyć cokolwiek. Aha, jest jeszcze fajna rzecz jedna. To. I to na serio jest remix. Pokażę wam. Yy, tu było to. Gdzie było... O. Yy, nie, bo nie ma tu. To jest... <sighs> Mm. Były, y, ty, a, płyta. Dobra. Y, dajemy sobie to. Byle co włączymy po prostu. Y, <laughs> bez tego, tego nie włączymy. To teraz lecimy na sam, nie na sam dół, bo ja nie wiem, gdzie to znowu było. Aha, to chyba było tutaj? Nie, tutaj chyba tego nie było. To dekoracje, tak? Tak, to było do, w dekoracjach. Jak już mamy gotowe. Nie wiem, czy chcecie remix. Remix. To nie, to nie jest remix. Tak, to jest remix. Aha. Remixem jeszcze... Nie. Te płyty to nie są remix chyba. Wiem, co jest remixem. Remixem jest to. Muzyka, dźwięk. Yy, jest muzyka, ale słabo to słychać. Nie, nie ma muzyki. To teraz musimy, to musimy czekać po prostu. Potem, a jak nie mamy tego, to musimy sobie wyłączyć, pogoda wyłączona. <laughs> Wrogie stworzenia, gracze, dźwięk, mowa. Mowa? Jaka mowa? Nie ma tu mowy nawet. Jest mowa? Nie wiem. Nie wiem. <laughs> Czy działa mowa? O co chodzi mowa? Co jest? Widzieliście to? Poczekajcie. Mam po... O nie. Padło. <gasps> Nie, nie, nie. Aha, nie działa. A ja myślałam, że zadziała. O, nie. Nie działa. To teraz sobie wyrzucamy to. Aha, i pokazać wam jeszcze jedną dekorację. Fajny domek nawet. Ale to będzie, nie będzie zbyt domek, bo to będzie taki stary domek. Musimy wziąć takie coś, jak yy, <laughs> zarobaczone, zamszczone kamienne cegły, kamienny, yy, za, za, zarobacz. Dobra, nie gadam tego, bo mnie to wkurza i tak. Dobra, jak to mamy już, to teraz bierzemy sobie... Oj. <coughs> Potem musimy sobie wziąć to jeszcze raz. A nie, to jednak. I to. A potem wziąć kowadło takie.
Potem wziąć... No musimy wziąć ogólnie jeszcze pajęczynę. Pajęcz... Pajęc... Pajęca. <laughs> No i jak mamy pajęczynę i wszystko, to teraz budujemy domek. Przechodzimy do budowania domku. Mm, tutaj musimy dać tak, potem tutaj tak, bo to będzie podłoga, jak co. Tu musimy dać tak. To jest fajne ogólnie. Yy, fajny domek nawet, jak na zepsuty. Fajnie zrobiony, powiem wam. Yy, tutaj musimy mieć tak. Pyk, pyk, pyk. Musimy mieć... Nie, nie potrzebujemy szkła po prostu, nie? Musimy to pozamieniać niektóre, żeby nie wyglądało tak jak normalne. Aha, to nieźle. Prawie wszystko. Ale dobra, teraz przechodzimy do ścian kolejnej. Ściany kolejnej. Y, tu musimy zrobić w ten sposób. Tutaj tak, żeby wyglądało, że niby pozarastało. Jak to mamy już zrobione. Aha, z tą grafiką jest najlepiej. Najlepszy jest ten domek. Ten domek jest fajny na mocną grafikę. Na przykład na teraz takie coś, to nie wiem, jakby, jak mam to powiedzieć, ale to jest mocne ogólnie. Fajne? Fajne, polecam. Oj, kowadło potem. Dobra, tutaj stawiamy kowadła, dwa ogólnie. Teraz tutaj stawiamy tu, to, a potem dajemy tak. To tutaj, to tutaj i potem to tutaj. I teraz dać to, żeby niby wyglądało, że domek pozarastał, to teraz musimy dać sobie tak. Yy, o, w środku też musi być. Możecie zrobić swój taki podobny domek, ale nawet fajna wersja jest mojego. Kurde, spadłem. Te, tutaj robimy takie coś, że niby drugie piętro, a tutaj robimy pułapkę. <laughs> Teraz jak mamy wrzucone to tutaj wszystko, powiedzmy, że niby tak będzie, to teraz włączymy sobie tak. Nie no, to będzie do zauważenia, ale dobra. Ops, o, ob, s, ob, obsi, obsydy. Kurde, po co mi obsydian? Sam mówię, że obsydiana. <laughs> Co ja gadam? Dobra, po prostu dozownik sobie weźmy.
To będzie widać, tak? Po prostu zróbcie sobie jakoś tak, że niby macie tutaj tak zrobione i możecie sobie przedłużyć to jakoś, bo ja jakoś tak niedokładnie to robię, nie? Nie to dałem znowu. Ja sobie na szybko to robię, bo chcę to zrobić tak, aby filmik wypalił trochę. O! I teraz będzie dobrze. Teraz musimy... Aha, jeszcze nie dobrze. Pyk. Jak już mamy to zrobione, to teraz musimy rozkopać to. I teraz musimy dać to i tutaj i to, to. To ma być taki niby daszek, a może i bardziej nie daszek, bo tutaj musimy dać tak. To nie jest dach. Jak chcecie, to możecie zrobić. To jest domek pułapka. Teraz to dajemy tutaj. Hmm, dobra, mamy to tutaj dać. Tak, mamy to zrobić. O, tutaj to. Tutaj tak, to tak, tu tak, tu tak. Tutaj tak, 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 tak. Nie, tak, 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 tak. Tutaj to ma wyglądać, że pozarastało okna aż. O, ma wszystko wyglądać, że wszystko pozarasta. O, tak, ukrycie. Ukrycie tego, no. Mm. Y. Ni. Nić. To była nić? Tak, to była nić. To dobrze zapamiętałam. O, teraz jakoś podobnie to robię. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że tak to robię. Tak, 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 tak. No i... Aha, poczekajcie. Ten domek ma być... Poczekajcie, źle ja wszystko robię. Teraz musimy dać to tak. I dopiero teraz będzie zarastane. Teraz musimy poszukać takie coś jak re, red, redstone. Potem dajemy tutaj. Tak.
Tak, tak. Tak, tak. No jakoś tak, że tutaj jest coś. Dobra. Te, teraz tutaj pyk. Nie. O. I teraz musimy zrobić takie coś, że tutaj ma być tak, tak. Może tutaj nie akurat, ale tak. No, daszek taki byle jak, na szybko. Jaki chcecie dach, to może być. Aha, i teraz musimy zrobić takie coś jak... Dobra, jesteśmy. Yy, teraz dajemy to tak. Nie, nie. Tu, tylko tu, tu. Nie. Co ja daję? Tu. Nie idzie. Aha, dobra, przez to. Tu. Tu, tu. Nie wiem, jakim cudem ja to zrobiłem. To ma wyglądać tak, że niby... Nie wiem, jakoś tak to było, nie? Teraz musimy tutaj dać pełno nici, że ten dom jest tego, co jest w ogóle z pająkami. Jak już, ma, jak już mamy, to nie wiem czemu, ale ja zrobiłem to w ten sposób. Dobra, to teraz usuwamy sobie wszystko z ekwipunku. Teraz dajemy tak. Yy, pająk. Pająk, pająk. Ten mały. Małego pająka. Dajemy tutaj z rogu. I on nie może zejść. Bo jak będzie chciał zejść, to będzie tam cały czas. Cały czas. Bo będzie wchodził se. Teraz będziemy musieli dać tak. <sighs> G. N, R, Generacja. Generacja. Musimy dać wszystkie potki. Nie takie potki. Wszystko, co chcemy, dajemy. Czemu ja to daję w ten sposób? Dobra. Yy, dobra, jak już mamy te rzeczy, to teraz musimy dać tak. To, co je usuwamy. To i to i to i to. To i to i to i to. Teraz mamy to. Teraz dajemy takie coś jak tutaj. Uwielbiam tego użyć. Niekoniecznie przy sobie. Teraz wyrzucamy to co, wszystko. Po prostu wyrzucamy wszystko. Yy, no i chyba się żegnamy. Marka. Czemu nie mogę kucać? O, narka. Narka.